Przemysław.
Tak, Przemysław, dziękuję. Dwóch Przemków. Witam serdecznie.
Miło mi bardzo.
Moi drodzy, jak tutaj trafiłem? Przyleciałem pewnego razu na Fuerte po raz pierwszy. Wysiadłem na lotnisku i zadałem sobie pytanie: Boże, co ja tutaj robię? Wszędzie piach, skały, wulkaniczna lawa zastygnięta, ale jak zacząłem jechać w głąb wyspy, coraz bliżej, bliżej wybrzeżem, no to oniemiałem. Po prostu widoki fantastyczne.
Tak, tak.
Kiedy już tutaj dotarłem, tu gdzie jesteśmy z Przemkiem, to zaświtała mi taka myśl w głowie, żeby Jednak tutaj kupić jakiś dom, postarać się o to, żeby móc tutaj zamieszkać czasowo, tymczasowo, a kiedyś pewnie na stałe, więc udało się, kupiłem dom bardzo blisko plaży, jesteśmy tutaj razem. Zapraszam serdecznie wszystkich, bo okolica jest fajna.
Jest przepiękna. Zwiedziłem tą okolicę Costa Calma. Z tych wszystkich takich osiedlowych, lokalnych domków i miasteczek, to jednak Costa Calma ma swój urok.
Tak.
Piękna plaża, błękitna woda, gościnność tych ludzi, tych Hiszpanów. Tego się nie da opisać, jeżeli jak się jest na lądzie, w mieście Barcelona, Katalunia, to tam są inni ludzie, a tu jest inna kultura.
Dokładnie.
Bardziej są tacy otwarci na luzie, uśmiechnięci.
Jesteśmy bardzo blisko słynnej plaży Sotavento. To jest taka mekka surferów, gdzie jest laguna, gdzie raz w tygodniu zalewa ją woda i można spróbować kajtu, windsurfingu, surfingu.
Fale są piękne, naprawdę, widziałem to.
A widoki są naprawdę niesamowite i warto przylecieć, zobaczyć, bawić się tutaj, spędzić trochę czasu, zapoznać się samemu z tym miejscem, żeby samemu ocenić i wtedy sobie trzy owoce.
Tak.
Także tak spędzamy wieczór, bardzo zdrowo, bardzo porządnie.
Apartament jest przepiękny, dwupoziomowy. Niedaleko jest jeszcze basen z przepiękną, czyściutką, krystaliczną wodą. I tylko wejść do wody i pluskać się, woda cieplutka jak zupa.
Wszystkiego dobrego, trzymajcie się kochani.
Hasta luego. Gracias.
Gracias.